Cześć wszystkim, witajcie, witamy Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale i jest ze mną Wikusia.
No, no.
A my widzimy się chyba już po raz ostatni albo przedostatni w custom levelu pod tytułem Bartoli's Resurrection i przed nami level, który nazywa się Dragons Palace. Także chyba będziemy mieli jakieś spotkanie ze smokiem. Ja sobie na dzień dobry wezmę shotguna? Nie. Nie, ja bym chciała może automat... Dobra, nieważne, nie będę tak kombinować. Weźmiemy tutaj automatyczny teraz, bo z Uzi się ostatnio wystrzelałam trochę. A to brzmi jak pająki, dobra. Wikusia już mi wybiegła gdzieś do przodu, mówi, że to jest wyskocznia i mam polecieć w górę.
Co ja znalazłam, ja już nawet znajdźki mam. No tak, poleciałam sobie w górę i tam uważaj, bo jak już wpadniesz do góry, gdzie już nie ma wyskoczni, to tam się kręci to kółko, więc najlepiej się trochę wycofaj, bo ono jest tam bardziej przy ścianie, się kręci.
A, dobra, okej. A nie było nic tam do zbierania czasem?
Potem No ja nic nie znalazłam, bo tam były same te kraty zamknięte.
No dobra. O.
To są kolejne wyskocznie, tylko nie wskakuj na nich tak wzdłuż ściany, tylko wejdź trochę na ten tor, gdzie jeździ to kółko i wskocz tak od boku w nie, bo tam musisz wskoczyć, tam jest klucz. Bo inaczej to cię będzie tylko wybijało do góry, do góry i cię zabije. No i jak zbierzesz klucz, to są pająki. A naprzeciwko też są znajdźki. I zeszłam na dół i poszłam dalej tam, gdzie się kręci kółko.
Dobra, jestem tutaj, do tego klucza doskoczyłam jakoś. Ja naprawdę nienawidzę wyskoczni. Czy ja już mówiłam o tym, że nienawidzę wyskoczni? Okej. A widzę znajdźki, no.
O, chyba znalazłam nawet już dziurkę od klucza.
<laughs> Boże, ty naprawdę gnasz! To może sekretów szukaj. Ale gdzie ja mam teraz iść?
No patrz.
Na dół?
Nie. Teraz jak już stamtąd zeszłaś, to musisz iść dalej tam, jakby w stronę tego kółka dalej.
No.
Nie, nie cofasz się, tylko idziesz dalej i tam jest też ten zejście.
Kurde, z tej strony przecież nie zejdę.
Tylko uważaj, bo tam jest wyrzutnia, no i z drugiej strony jest zjazd, to na ten zjazd się opuść, nie? Pewnie.
Dobra. Flarę sobie odpalę, bo nic nie widzę. Dobra, zjechałam zjazdem. Boże, czemu ja tyle życia? Na pewno na tej wyskoczni straciłam.
I tam dalej sobie pójść na razie, bo tam jest apteczka, ale też się pająki pojawią.
Serio?
Mhm.
Dopiero co flarę wzięłam, a tu pająki znowu.
No.
Nie ma... A, dobra, przylazły pająki.
No i czekam z kluczem, bo ja już w ogóle chyba wcześniej je słyszałam, ale pojawiły się dopiero jak apteczkę zebrałam.
No dobra, jestem tutaj.
Kluczyk.
Zapiszę się przed kluczem.
Ja się zapiszę podczas wkładania klucza.
Lepiej nie, lepiej tak nie rób, bo może się coś zepsuć i wiesz, i nie otworzy ci się.
O Jezu.
Otworzyło ci się wszystko? Czy ja widziałam... Nie, apteczka. Myślałam, że to sekret. O Jezu. Czy ja mam...
Dobra, no sobie poskaczę do apteczki.
Poczekaj.
Ale właśnie, co ja się chciałam zapytać, chyba nie zadałam tego pytania ostatecznie. Myślisz, że tutaj też gdzieś będzie taki smok jak w dwójce? Że ten Bartoli się ten?
No nie wiem, ogólnie miało być, że Lara miała zapobiec temu, żeby on się nie zamienił w tego smoka, nie?
Tak. Dobra.
Ale ogólnie nie wiem, no. Zobaczymy, myślę, że dopiero się przekonamy. Swoją drogą jestem ciekawa, czy będziemy ponownie u Lary w domu, skoro już byliśmy na początku. Dobra, doskoczyłam do apteczki.
No nie wiem, właśnie też i teraz skaczę tam dalej do tych dźwigni.
Na początku się zastanawiałam, czy nie powinnam skakać na łeb tego smoka.
Teraz się zapiszę tutaj przed dźwigniami, bo cholera wie, co to jest. Może się pode mną półka zapadnie. A nie, o nie!
Wiesz, ja się zapisałam, jak pociągnęłam jedną.
To są chyba te. Się okaże, że chuj na czas, nie?
Nie wiem.
Czasówka jak ta lala na pewno.
Ale w którą stronę? No ja właśnie spadłam. Kurczę, nie tak chciałam. Ech, dobra. Myślisz, że to jest czasówka? Ja nie wiem, w którą stronę mam iść.
Skaczę sobie po tych ten i zaraz się okaże, czy to czasówka.
Ale to gdzie ty skakałaś? Na smoka?
Nie, ja skakałam jakby jak dźwigasz dźwignię, to skoczyłam sobie w... No jak stoisz, poczekaj, głową do dźwigni, no to wtedy skoczyłam sobie w lewo, że tak po prostu skoczyłam. Tak nie że z rozbiegu czy coś. No i wpadło, udało mi się, no i się zapadło pode mną, to jest czasówka. Aj, aj karamba.
No ja miałam to z rozbiegu zrobić, kurde. No ale co z tego, że my tam podejdziemy, jak ta brama jest zamknięta tam?
Nie.
Na pewno mamy to robić teraz?
Chyba tak, bo co innego chcesz tu robić?
Może się... Chyba, że tam jest, wiesz, jakieś zejście. Czemu ona tam teraz nie doskoczyła? Jakieś zejście, że nie wiem, w dół na przykład lawa czy coś.
Dobra, udało mi się doskoczyć na środek, bo tutaj jakby z tej ostatniej tej to możesz sobie skoczyć na środek, jak jest smok i tam jest zjazd.
Ej no! <laughs>
W sensie jest też półeczka, ale mi się udało akurat trafić na zjazd. Tak wyszło.
No tak, a one mi jakoś tak, nie wiem... Mi się jeszcze ani razu te półki nie zapadły pode mną, ale ona mi najzwyczajniej w świecie tam nie chciała doskoczyć.
Co ty spadasz?
Albo sobie po prostu spada.
Znalazłam sekret.
Jezu, dotarłam na smoka gdzieś.
I z tego smoka potem, jak sobie schodzisz tutaj w dół, to jest opcja wskoczyć w ścianę i w ogóle. I tam są kolce, jest dźwignia i musisz zrobić tą dźwignię, ale za tymi kolcami potem musisz wejść, tam jest sekret.
Czy ja mam ze smoka tutaj skoczyć, tak?
Mhm.
Okej. Okay. A co potem? A, dobra, mam sekret, mam sekret.
No potem z powrotem
A który to jest nasz pierwszy czy drugi?
pierwszy chyba tutaj, nie, bo to coś złotego, co zebrałyśmy, to był wcześniej kluczyk, więc...
Pierwszy. Nie, nie, ja po prostu już nie pamiętam, już mi się zlewają te levele. Dobra. Oj, pauzę kliknęłam. Zapiszę się tu i... Co teraz?
No i teraz ja sobie zeskoczyłam tam naprzeciwko dźwigni, miałam otwartą kładkę, to na nią zeskoczyłam i zeskoczyłam potem znowu do środka, do tego smoka tam, na półeczkę. No i tutaj teraz po jednej stronie, jak się zejdzie na dół, to masz latające te kółka i w ogóle. I tam za jednym z tyłu, co się kręci, to jest dźwignia. I mnie właśnie zabiło, dlatego że pokazało mi się, jak mi się drzwi otwierają. Co to ma być w ogóle?
Oj, nie ten guzik kliknęłam, kurde, miałam iść do przodu, kliknęłam do tyłu, nie wierzę. <sighs>
Ale to z tymi kolcami jest banalnie proste, kurde.
Ale co?
No, że to jak tutaj wchodzisz i te kolce się przesuwają, trzeba tam sobie do dźwigni podejść po prostu na luzie, gdzie to nie jest w sumie tak nic na czas, no jedyne to, że musisz się schować tam do dźwigni przed kolcami. Ale tak to wiesz, wszystko na spokojnie, potem sobie idziesz do tyłu, zbierasz sobie sekret i elo. Elo nara.
Jezu, ja nic nie widzę. Dobra, jestem gdzieś na środku.
Gdzie na środku? Tutaj tego smoka?
Mhm.
To ogólnie też z jednej strony jest guzik, jak się jest na samym dole. Tylko nie wiem, co on robi, czy to jest jakaś czasówka. Podnosi jakąś wkładkę.
Z racji tego, że są dwie do podniesienia, to wątpię, żeby to była czasówka chociaż. Boże. I co teraz poszłaś do tych kółek kręcących?
Ja tylko się muszę zapisać przed tym, bo kurde, ja naprawdę nie wiem, jakim cudem ja mam to zrobić, skoro to jeszcze mi pokazuje, że mi się otwierają drzwi. Ciężko mi uciec przed tym kółkiem, ale dobra, spróbujemy.
No, ona w ogóle zrobiła kombo, nawet wyciągnęła pistolety.
Dobra, dobra, udało mi się, udało mi się, udało mi się. Udało mi się, bo zrobiłam to tak, że ja sobie poczekałam, byłam po lewej stronie.
Boże, jak mi to leciała.
Byłam po lewej stronie tego słupa przy tych kółkach i tylko jak szybko, jak ono przeleciało mi w prawą, to poleciałam szybko do tej dźwigni, kliknęłam tą dźwignię i potem tylko odskoczyłam sobie w lewo i do tyłu. I przeżyłam. Jednak to nie jest takie impossible, jak myślałam. I teraz tutaj za tymi drzwiami jest pieczęć.
W lewo i do tyłu.
Tak.
Dwukrotnie wyskoczyłam i ten, dobra. I tutaj nic więcej nie ma?
No nie, ja sobie teraz weszłam do tych drzwi, co nam się otworzyły. I to jest pieczęć, nie?
Po tą pieczęć, no.
Tak, tylko tutaj są jeszcze jakby takie przejścia sobie w boki i tam, o mój Boże, tam są ci wojownicy. Z jednej i z drugiej też jest? Nie wiem.
Jo.
Nie widzę. Jesus Christ.
No ale ja wyskoczyłam na środek i przynajmniej jeden mi się obudził, nie wiem czy dwóch.
Wynocha, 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 uciekam stąd.
Wyskoczyłam na środek i go zabijałam ze środka sobie.
U mnie to było trochę cięższe, bo ja myślałam, że on się zacznie budzić, jak ja zbiorę pieczęć, a on się zaczął budzić przed zbieraniem pieczęci. Ja myślałam jeszcze, bo ona mi źle podbiegła do niej i musiałam zrobić kroczkę.
Mm.
I kurczę, jak ja zbierałam tą pieczęć, to on mnie już zaczął haczyć.
A tu jest tylko jeden ten typo?
Chyba ja. Drugiego żadnego nie widzę, ale jeszcze weszłam zobaczyć, czy nic za drzwiami nie ma, ale nie widzę nic tu. Tutaj do góry też nie ten.
No ja właśnie też weszłam, sprawdzam tutaj, ale nie ma nic, więc...
Dobra, to się cofam i idę sobie teraz tam dalej.
Po drugiej stronie się też otworzyło, nie? Damy radę tam doskoczyć?
Gdzie po drugiej stronie?
No otworzyła się brama ta po drugiej stronie.
To ja mam ją zamkniętą?
Nie, ona się otworzyła jak chyba zbieraliśmy pieczęć.
To ja nie wiem.
Nie otworzyła ci się brama po drugiej stronie?
Nie mam otwartej bramy po drugiej stronie. A nie, wait, aha, tam. Dobra.
No za smokiem.
Ja myślałam, że ci chodzi dalej tutaj, gdzie się ten...
Noż. Ale nie chcę tam iść, w sensie na razie tam nie idę. Chcę zobaczyć tutaj.
A ja skoczę zobaczyć, co tam jest.
No tam jest, wiszą takie, w sensie ta bujające się, wiesz, i trzeba tam przejść dalej. Tutaj klucz się wkłada. Bo to się dopiero opuści chyba. Dobra, ogólnie po tej stronie chyba nie ma niczego do zrobienia, więc chyba i tak na razie musimy iść tam właśnie. Tak mi się wydaje.
Ja muszę się trochę bardziej do kompa pochylić, bo kurde, świeci mi po gałach słońce, jak tak nie robię.
Mogę spróbować skakać tutaj na tą drabinkę.
No, ta drabinka to ogólnie tam trzeba podejść do góry i chyba do tyłu, do skosu i z tego skosu poskoczyć, tak mi się wydaje, bo ja tam już wcześniej próbowałam raz wskoczyć, ale się zabiłam.
Nie, dobra, to na razie tutaj nie idę. To pójdziemy wtedy może w tamtą bramę, co? W tą drugą w sensie. Czy na dole coś tutaj... Nie. U góry jeszcze nie wiem. A czy ona może się tutaj...
No nie, bo ten wyskok do niczego nie prowadzi. Dobra, ten właśnie.
A, no to jak nie chcesz wymijać tego, to możesz się na łapkach spuścić i przejść bokiem. Patrząc na to, że ja to już się zabijam nie wiem ile razy, to ja sobie tak <laughs> zrobię. Będzie przyjemniej.
Lepiej dla wszystkich.
Dobra, a na końcu chyba to jest wyskocznia. Więc ja się zapiszę, bo takie pole jest. Jo. O! Nawet wskoczyłam od razu. I są znajdźki u góry. Czy coś jeszcze tutaj jest?
Wow. No tu się chyba nie da powiesić. <laughs> Boże, co za tekst.
No.
Dobra, przeszłam.
Wait, tutaj coś... Aha, dobra, bo tam jeszcze trzeba do...
Podniosłam kładkę jakąś kolejną. Dobra. Okej, cofnęłam się, dobra. Ale gdzie te przeklęte kładki się podniosły, powiedzcie mi. Nie, wpadłam! O jeden kroczek za dużo, Lara. No way.
Znalazłam sekret.
Kolejny?
Tak.
Ale zebrałaś go? Czy widzisz go?
Poczekaj, bo pająki mnie oblazły. Nie no, widzę go. Już go zaraz zbieram, tylko... To jest tak, że teraz jak pójdziesz, to doskoczysz do takich kolców, nie? Bo tam trzeba na tą drabinkę.
I z drabinki muszę zejść na bok, tak? Na półkę, bo jestem tutaj już. Tak?
Ale to są kolce, czy one się uruchomią jak... O mój Boże. Się kolce uruchomiły, jak zaczęłam zbierać ten... O mój Boże, a to...
No a co z tamtą drugą półką, bo ona nie jest włączona.
O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże, to wszystko chce mnie zabić.
Czy ty słyszysz?
To jest skomplikowane tutaj przy tym sekrecie.
Ty miałaś włączone obie półki?
Tak, miałam włączone obie.
Ja nie wiem czemu, ale nie mam włączonej tej drugiej, więc nie wiem, czy po prostu
Ale zebrałam sekret i się zabijam, bo to jest skomplikowane trochę tutaj z tym sekretem. Bo to jest takie ciekawe miejsce, w którym padają na ciebie kolce i z góry, i z dołu, i z w ogóle wszędzie.
kliknęłam tamto. Jezu, zasrana... Och! Się wkurzam. Czemu ta kamera się tak... Czy kliknęłam tamten guzik? Bo nie jestem pewna. Tak. Muszę się cofnąć do tego. Do tego guzika tam przy tym pierwszym smoku, bo chyba go nie kliknęłam.
A.
No i teraz chyba mam dwie półki dopiero. Dobra. To ten sekret jest teraz po tych półkach, jak przeskoczę?
Tak, jak przeskoczysz, to ogólnie, znaczy nie, doskoczysz do takiego pomieszczenia z kolcami i ty musisz, wiesz, pobiec dalej i na drabinkę się złapać. I wtedy jak wchodzisz do góry, to jest tak, jest sobie wejście po prawej, że ty tam sobie wejdziesz do góry tą drabinką, jest wejście po prawej, ale jak pójdziesz do lewej, po lewej, to jest taka jakby dziurka z pajęczynami i tam trzeba wejść.
Mam do góry wchodzić na tej drabinie?
Tak, tak.
A na dole co jest?
Do góry nie wiem tam.
Dobra, wchodzę do góry i mówisz, mam iść na lewo?
Tak. Bo tam jest sekret. Tylko jak zbierzesz ten sekret, to ogólnie tutaj zaczynają na ciebie lecieć kolce z góry i w ogóle od boku i wszędzie i trzeba się szybko cofać do tej dziurki, bo inaczej to tam...
Dobra, to się zapisuje tu. Boże, już cały czas się zapisuje na jednym, a to nieładnie. Okej. Znaczy, no ja ogólnie udało mi się wrócić. Ale zabił mnie pająk, wyobraź sobie.
Ojejku.
Okej. Wezmę sobie życia trochę, dodam. Dobra, spadaj na bambus, zaraz spadniesz gdzieś tutaj w lawę, pewnie na dole, czy coś tam. Głupi pająk. Zostawiłam je tam, nie zabijałam ich. Nie mam cierpliwości <laughs> do nich. Czyli teraz idziemy na prawo. Tu widzę, jest ta...
Już zebrałeś sekret?
Zebrałam sekret, tak.
No to git. No to tak, to idziemy sobie.
To nie było takie trudne, nawet życia nie straciłam, tylko pająki.
Tylko żeby iść na prawo, to musisz sobie odskoczyć potem do tyłu na taką półeczkę i się złapać tych drabinek, żeby tam wejść.
Okej. Zapiszę się może tutaj. Na jaką półeczkę? Odskoczyłam do tyłu i ona się tutaj niczego nie złapała. Znaczy nie, no, nic nie stanęła. Ale wiem, że na dole jest lawa.
No jest tak. Chodzi tak, jak masz, powiedzmy tą drabinkę składa się z czterech takich paneli, nie? Drabinek.
No.
No to jak idziesz od tej lewej, to masz dwa pierwsze, gdzie były te kolce jakby.
Mhm.
I ten trzeci, to jak jesteś trochę niżej, to tam jest taka półeczka czerwona. I musisz odskoczyć po prostu do tyłu z tego trzeciego panelu drabinek.
No ale nie wiem na jakiej wysokości, bo ja nie widzę.
Dobra, doskoczyłam.
Widzę kluczyk na smoku. Tylko mnie to wkurza tutaj, że ilekroć czegoś nie zbierzesz, to zaraz ci się pająki pojawiają.
Już by sobie darowali te pająki, tutaj niepotrzebne są. Dobra, leżą flary, więc sobie podniosę flarki. Znaczy, Boże, odpalę flarkę. I pewnie pająki mi na mnie wypadły, tak? No, wiedziałam. Mam apteczkę. I klucz widzę. Mam tam skakać?
Tak, ale tam jeszcze dalej jak pójdziesz, to są jeszcze jakieś naboje czy coś tam, już nie pamiętam, co zebrałam. I tam też wyskoczą na ciebie pająki, chyba naboje do Uzi były. A potem się cofasz tutaj do tej dziurki, gdzie widzisz klucz. I sobie zebrałam tam.
Czy ta gra jest warta świeczki? Te pająki zabrały mi tyle życia, że kurde ci wojownicy nefrytowi mi tyle kurde nie zabierają. Dobra. Zabiłam je, zebrałam wszystko, jestem w okienku tutaj.
To jest na tyle wywalone, że zabijasz nawet pająki z Uzi. <laughs>
Nie, ja z automatycznych.
Może.
I teraz jak mam skakać? Jakoś
O wait, ja tutaj sobie schodzę trochę niżej po tym smoku i tutaj są naboje do Uzi, których wcześniej nie widziałam.
Dobra, no to schodzimy niżej.
A one są tuż nad tą drabinką, co wchodziliśmy wcześniej.
My God. Zamiast skoczyć do naboi, to ja na ten zjazd spadłam.
A ja spadam do lawy, bo ona zamiast odskoczyć do tyłu i mi się złapać krawędzi, <laughs> to zrobiła tylko przywaliła mordą i spadła <laughs> do lawy.
Masakra. Dobra. Jeszcze raz zbieram ten klucz i po te naboje. Ale ogólnie i tak musimy się kierować raz w dół, nie? No bo musimy ten klucz włożyć tam na dole gdzieś.
Bo tak, no.
Było przy smoku.
A, dobra, czyli to wygląda tak.
Dobra. Jestem przy nabojkach.